Drodze do odbioru danych osobowych od poszczególnych oskarżonych.
Ta sytuacja była eksponowana przez prokuraturę na etapie, kiedy były rozważane kwestie zmiany środka zapobiegawczego i ta sytuacja jest eksponowana do chwili obecnej. To powoduje, że w tym procesie i w tym postępowaniu zmuszony jest Miłosz korzystać z ochrony policyjnej, obawiając się o swoje życie i zdrowie. Jeśli taka sytuacja będzie trwała w dalszym ciągu, musiały być w dalszym ciągu stosowane te zasady bezpieczeństwa, ponieważ nie wiemy, na ile realne są groźby, na ile realne jest to zagrożenie, natomiast nie my, jako obrońcy, jesteśmy w stanie skalę tego zagrożenia i tych gróźb oceniać. Oceniają to wyspecjalizowane służby, które roztaczają ochronę nad oskarżonym i w związku z taką sytuacją rodzi się pytanie w szczególności do sądu. Jak sąd chciałby zapewnić temu oskarżonemu możliwość funkcjonowania procesowego zgodnego z przepisami procedury.
Akt oskarżenia otrzymałem, zrozumiałem jego treść. Do przedstawionego zarzutu się nie przyznaję, ale bardzo chciałbym złożyć oświadczenie. Przede wszystkim chciałbym podkreślić, że tragedia, która wydarzyła się 4 stycznia 2019 roku, jest tragedią, która w sposób oczywisty dotknęła rodziców obecnych w dniu dzisiejszym na sali i wszystkich członków rodzin. Również jest to tragedia, która dotyka mnie i moją rodzinę.
Brak jest słów, które mógłbym użyć, żeby opisać to, co czuję w tej sytuacji i jak wielka przepełnia mnie żałość na samą myśl o tym zdarzeniu. To wydarzenie, które nigdy nie powinno mieć miejsca. To miało być radością dla tych pięciu młodych dziewcząt, a stało się tragedią dla nas wszystkich. Wiele razy zastanawiałem się, jakbym mógł zwrócić się do pozostających w żałobie, ale nigdy nie potrafiłem znaleźć w sobie takich słów, które z jednej strony byłyby pocieszeniem, a z drugiej strony prośbą o wybaczenia, które to słowa nawet nie są mi w stanie przejść przez gardło. Swoją tragedią pozostanę do końca życia i myśl o tym, co się wydarzyło, będzie dla mnie moją osobistą Golgotą.
Będzie moją osobistą Golgotą. Golgotą.
Oczekuję od sądu sprawiedliwej oceny mojego zachowania i zdaję sobie sprawę, że ta ocena może być różna od mojej własnej,
Ocena może być różna od mojej własnej.
ale przede wszystkim dlatego, że jest to tak dla mnie ogromna moralna trauma. Codziennie pochylam się w modlitwie za duszę tych nieszczęsnych ofiar, bo jako osoba wierząca mam taką potrzebę, żeby zawierzyć dziewczynki Bogu.
Proszę Państwa, pozwólcie, każdy na tej sali wypowie swoje stanowisko, gwarantuję to Państwu, ale proszę o uszanowanie i pozwolenie na wypowiedzenie się każdemu z Państwa. Proszę o zachowanie, dochodziły mnie, nie wiem, nie słyszałam dobrze, ale mam wrażenie, że słyszałam słowa wulgarne. Jeżeli to się powtórzy, zarządzę opuszczenie sali. Bardzo proszę o zachowanie spokoju.
Każdego z Państwa wysłucham z uwagą. Proszę o zachowanie spokoju. Zwróćmy uwagę, że zwróciłam uwagę, tak, na informację, rozumiejąc wszystkich Państwa emocje, ale proszę o cierpliwość. Proszę oskarżonego o kontynuowanie swojego oświadczenia.
Chciałbym, by ta moja modlitwa była wysłuchana i by stało się to tak, jak pokornie proszę. Modlę się także za rodziców dziewczynek i ich bliskich. Moje wyjaśnienia w tej sprawie przygotowałem na piśmie i chciałbym je odczytać, ponieważ bardzo przeżywam emocjonalnie swój udział w tej rozprawie. Do chwili obecnej nie składałem żadnych wyjaśnień, bo po prostu nie mogłem w obliczu tej tragedii znaleźć myśli. Dlatego też chciałbym przedstawić swoje wyjaśnienia i oświadczam, że nie chciałbym odpowiadać na pytania żadnej ze stron, z uwagi na to, że wszystkie okoliczności, co do których chciałbym złożyć oświadczenia, są zawarte w mojej wypowiedzi i uważam je za kompletne.